Witajcie! Dzisiaj nietypowy eksperyment. Ta oto serwetka, którą za chwilę wyciągnę, zbudowana na bazie technologii japońskiej, która przyjechała do mnie specjalnie z Rosji, umyję tę oto patelnię tylko i wyłącznie przy użyciu wody. Jest to patelnia, na której były przygrzewane pierogi, jest tu pełno tłuszczu i zobaczymy, jak sobie da radę. Nie wiem. To jest pierwsza próba, pierwszy test. Moczymy szmatkę w wodzie. Z tego, co oglądałam na innych filmach zagranicznych, powinno wyglądać to tak, że ta szmatka powinna umyć tą patelnię tylko i wyłącznie w ten sposób. Bez użycia żadnych detergentów, żadnych dodatkowych środków powinna być bez tłuszczu za chwilę, czysta, umyta. Wypłuczę szmatkę. Tedę! Tedę! <laughs>